Witam Cię na moim kanale. Jakub Juniewicz, Fabryka Atletów. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czym jest przyspieszenie. Przyspieszenie jest istotnym elementem w wielu konkurencjach lekkoatletycznych oraz w większości sportów na świecie. Dzięki przyspieszeniu piłkarze nożni wygrywają starcia o piłkę, co z pewnością zwiększa ich szanse na boisku. Przyspieszenie występuje w większości sportów i trwa od trzech do czterech sekund lub do około trzydziestu metra w dystansach sprinterskich. Następnie osiągamy prędkość maksymalną. Praca nad przyspieszeniem powinna być nauczana przez cały okres przygotowawczy, zarówno w okresie przygotowania ogólnego, jak i w okresie startowym. Utrzymanie się efektu treningowego zdolności motorycznej, jaką jest szybkość, według skali R T E trwa od trzech do pięciu dni. Dlatego warto uwzględnić chociaż jedną jednostkę w tygodniu pracy nad przyspieszeniem. Jakie są metody pracy nad przyspieszeniem? Pierwszą metodą pracy nad przyspieszeniem jest oczywiście technika biegu oraz wykorzystywanie funkcji slow motion, która jest niezbędna, aby ocenić odpowiednie kąty w stawach naszego zawodnika. Prawidłowa technika przy rozwoju prędkości to prosta linia od stawu skokowego przez staw kolanowy, staw biodrowy, prosty tułów aż do głowy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Nasze ciało ułożone jest około czterdziestu pięciu stopni w kierunku podłoża. Agresywna praca ramion, tłokowa praca nóg na pierwszych krokach. Bardzo ważną rolę w kształtowaniu przyspieszenia oraz szybkości odgrywa siła mięśniowa. Siła maksymalna ma bardzo duży procent przełożenia na wyniki na pierwszych pięciu do dziesięciu metrach. Co rozumiem przez siłę maksymalną? Wszystkie ćwiczenia powyżej siedemdziesięciu procent ciężaru maksymalnego, takie jak pełny przysiad, martwe ciągi, wyciskania, przyciągania, podciągania i wiele tego typu ćwiczeń, gdzie rekrutujemy bardzo dużą ilość jednostek motorycznych. Dla przykładu. Petarda w górę. Oczywiście dodatkowo ćwiczenia typu wspięcia na palce, ćwiczenia na mięsień biodrowo-lędźwiowy, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa będą niezwykle istotne w kształtowaniu tej siły. Niemniej jednak nie pozwalają na to, aby osiągnąć w nich bardzo dużą ilość obciążenia zewnętrznego oraz nie rekrutują tylu jednostek motorycznych, co klasyczne ćwiczenia, które wymieniłem przed chwilą. Jeżeli chcemy poprawiać przyspieszenie, a także naszą szybkość, warto skupić się nie tylko na sile maksymalnej, ale również na wszystkich częściach krzywej siły, czyli również sile szybkościowej, Są to ćwiczenia oczywiście również siłowe, na przykład zarzuty, rwania, podrzuty. Jeżeli chodzi o szybkość siłową, to są to ćwiczenia, gdzie występuje malutki komponent siły, natomiast dużą rolę odgrywa tutaj przyspieszenie, czyli wszelkiego rodzaju wieloboje rzutowe z piłkami lekarskimi, ćwiczenia plyometryczne, wyskoki z półprzysiadu. Trzecią metodą są oczywiście przyspieszenia na odcinku do trzydziestego metra. Natomiast mniej wytrenowani zawodnicy będą pokonywać ten dystans do około dwudziestego metra. Takimi mniej wytrenowanymi zawodnikami również są dzieci. Starty wykonujemy z wielu pozycji. Jeżeli chodzi o lekką atletykę, są to pozycje, pozycja z opadu, pozycja z półprzysiadu, pozycja dwóch podparć, trzech podparć oraz tradycyjnie startu z bloku. Pozycji startowych wykorzystywanych w lekkiej atletyce jest dużo więcej.
Got. Hop.
Niemniej jednak wykorzystałem w filmiku te, które ja wykorzystuję bardzo często oraz wykorzystują je moi zawodnicy. Czwartym punktem pracy nad poprawą sprintu naszych pierwszych kroków będzie dodanie obciążenia zewnętrznego do naszego sprintu. Do obciążenia zewnętrznego możemy wykorzystywać gumy oporowe, rezystory, sanki, prowlery oraz spadochrony. Naturalną metodą obciążenia sprintów są również niskie wzniesienia, pod które będziemy wykonywać dosyć krótkie sprinty z różnych pozycji startowych. Przy doborze obciążenia do naszego sprintu będzie decydowała ilość metrów, jaką mamy zamiar pokonać. I tu adekwatnie im większy ciężar, tym mniejsza ilość metrów, im mniejszy ciężar, tym większa ilość metrów. Obciążenie sprintu pomaga nam w przybraniu prawidłowej pozycji startowej oraz w lądowaniu naszych nóg w pierwszych krokach za środkiem ciężkości, co ma dać nam napędzanie, a nie blokowanie się na pierwszych krokach. Dzięki obciążeniu czas kontaktu z podłożem wydłuża się, co pozwala nam wygenerować większą moc w kierunku podłoża, co z pewnością po odjęciu obciążenia powinno dać nam efekt umiejętnego wykorzystywania sił w kierunku podłoża. Biegi oraz skipy z obciążeniami budują również naszą funkcjonalną siłę, która pomaga nam poprawiać prędkość naszego biegu.
W piątym punkcie chciałbym zaznaczyć bardzo ważne segmenty naszego ciała, a bardzo często pomijane w treningu sprintera. Niezwykle istotnym mięśniem szybkobiegacza jest oczywiście mięsień biodrowo-lędźwiowy. Aby wzmocnić mięsień biodrowo-lędźwiowy, należy wykonywać ćwiczenia w kącie powyżej dziewięćdziesięciu stopni, czyli wszelkiego ty-, typu wstępowania na wysoki boks, ćwiczenia izolowane z powerbandem, przysiady bułgarskie bądź oczywiście sprinty. W opisie filmu znajdziecie link do mojego bloga, w którym opisałem wpływ mięśnia biodrowo-lędźwiowego na efektywność naszego sprintu. Bardzo ważnym stawem w naszym ciele, który ma bardzo duże przełożenie na efektywność naszego sprintu, jest staw skokowy. Sztywny staw skokowy może pomóc skrócić czas kontaktu z podłożem, co z pewnością przyczyni się do poprawy naszego biegu. Jak zadbać o siłę i sztywność naszego stawu skokowego? Przede wszystkim wzmacniać mięsień brzuchaty łydki, płaszczkowate łydki oraz piszczelowy przedni. Bardzo ważnym ćwiczeniem jest również pogo jumps, które bardzo często wykorzystujemy w naszej rozgrzewce i które bardzo mocno przekłada się na poprawę naszej sztywności stawu. Oczywiście mięśni w naszym ciele jest dużo więcej, ale myślę, że najbardziej zaniedbanymi partiami są właśnie mięsień biodrowo-lędźwiowy oraz praca nad sztywnością stawu skokowego, dlatego skupiłem się tylko na nich. Kolejnym bardzo ważnym punktem w poprawie naszej szybkości oraz naszego przyspieszenia jest niski poziom tkanki tłuszczowej. Bardzo często sportowcy posiadają zbyt duży poziom tkanki tłuszczowej, co niestety nie pozwala nam zrekrutować w pełni naszych wszystkich jednostek motorycznych. W opisie filmu przedstawię badania, które pokazują, jak niższy poziom tkanki tłuszczowej wpływa na poprawę prędkości naszego biegu. Dlatego warto zadbać o odpowiednią, zbilansowaną dietę, ale również o niski poziom kaloryczny, jeżeli wymaga tego sytuacja. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Ci się spodobało, że cokolwiek z tego wyciągnąłeś. Jeżeli masz pomysł na kolejny filmik, proszę Cię, zamieść w komentarzu, co chciałbyś ujrzeć u mnie na kanale. Klikajcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam do następnych odcinków. Pozdrawiam, Jakub Juniewicz.